Cześć, z tej strony Natalia z kanału Skillia by Natalia. Dzisiaj chciałabym pomówić o dwóch propozycjach marki Lalique. Jest to jedna z moich ulubionych marek produkujących perfumy. Podobają mi się ich nie tylko zapachy, ale też flakoniki perfum, które wyglądają jak rzeźby, ale są też bardzo eleganckie i klasyczne, można by powiedzieć. Co prawda są takie zapachy od Lalique, które niekoniecznie są perfumami dla mnie i tutaj mogę wspomnieć na przykład Ametyst, który kompletnie mi nie podpasował, ale doceniam kunszt samej woni. Natomiast dzisiaj chciałabym się skupić na motywie wanilii w dwóch kompletnie innych perfumach waniliowych od Lalique. Jeżeli jesteście ciekawi dalszego ciągu, to ja zapraszam dalej. Zacznijmy więc od pierwszej propozycji, czyli perfum Le Parfum. To są perfumy, które otwierają się taką mocną nutą korzenno-kuchenną i to otwarcie jest też bardzo mocno przechylone w stronę męską. Początek tych perfum to jest popis gry liścia laurowego. I ja czuję na początku niemal tylko taki kuchenny liść laurowy. On jest mocno wytrawny, balansuje na granicy wytrawności i gorzkości. Jest zielony, ale taki głęboko mroczno-zielony, tak jak pachnie liść laurowy. Ten liść laurowy też nie gra na mojej skórze monotonnie. Czasami jest bardziej pieprzny, czasami jest bardziej kremowy, a czasem jest nawet, powiedziałabym, migdałowy. Natomiast nigdy nie traci tego swojego wydźwięku, który jest taki kuchenny, zielony, ziemisty i bardzo aromatyczny. Mniej więcej w połowie tych perfum szala zapachu zaczyna się przechylać z liścia laurowego na wanilię. Po drodze jeszcze w tym przejściu czujemy delikatne nuty zamszu, aż w końcu wanilia wysuwa się coraz bardziej na pierwszy plan tych perfum. Wanilia jest tutaj sucha i wytrawna, na mnie nie jest kompletnie kremowa czy słodka. Kiedyś w komentarzu dostałam pytanie dotyczące tych perfum, czy to są perfumy nadające się do pracy. I do dziś nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie. Dlatego, że te perfumy są wytrawne i myślę, że w swojej eleganckości będą dobrymi perfumami do pracy, ale ja bym uważała. Dlatego, że na niektórych osobach ta wanilia może być bardzo przytłaczająca, a zwłaszcza przytłaczająca dla otoczenia. Całe perfumy mają charakter taki ziemisto-zielono-pylisty.
Nie są ani przez chwilę słodkie, są mocno wytrawne, a wręcz powiedziałabym czasami nawet gorzkie. To są perfumy, jakich podobnych nie znajdziecie w mainstreamie, więc są bardzo według mnie wyjątkowe. Myślę, że mogą nie być dla każdego, ale jeżeli lubicie wanilię i nie przeszkadzają Wam nuty kuchenne czy przypraw kuchennych, to ja bym polecała ich testy. Według mnie są świetnie skonstruowane, chociaż niekoniecznie dla mnie. Dla mnie te perfumy są troszeczkę zbyt gorzkie, ale doceniam kunszt i z czystym sercem mogę Wam je polecić. Drugie perfumy, o których dzisiaj chciałabym powiedzieć, to jest oda do takiej słodziutkiej, cukierkowej, ale nie bardzo ulepnej wanilii. I mowa tutaj o perfumach Satine, czyli drugiej propozycji waniliowej na dziś. To są perfumy bardzo mocno mleczno-waniliowe i za ten efekt mlecznej waniliowości odpowiadają nam tutaj nuty heliotropu, jaśminu, magnolii i tuberozy. Na początku tych perfum gdzieś w tle mruga nam też nuta czerwonego pieprzu, ale wydaje mi się, że ona dość szybko się ulatnia, bo już bardzo szybko od rozpoczęcia perfum zupełnie jej nie czuję. Dłużej za to utrzymują się nam nuty fasoli tonka i drzewa sandałowego, które jeszcze bardziej podkreśla nam słodkość tej kompozycji. Rozwinięcie tych perfum to jest wanilia. Wanilia słodka, miękka, plastyczna, ale nieulepna, taka przypominająca trochę waniliową gumę balonową. Baza tych perfum to jest drzewo sandałowe i oprócz drzewa sandałowego ja tutaj wyczuwam w pewnych momentach takie smużki kadzidła. Mimo że kadzidła nie ma w składzie tych perfum, natomiast przy zakończeniu te perfumy robią się coraz mniej waniliowo-budyniowe, a coraz głębsze i ta wanilia jest taka może nie ciemna, może nie mroczna, ale dużo bardziej głębsza niż na początku. I jestem tutaj trochę rozdarta. Nie wiem, czy ta wanilia z początku budyniowo-waniliowa podoba mi się bardziej, czy to waniliowo-kadzidlane, kadzidlane w cudzysłowie zakończenie, bo obydwie nuty bardzo mi się tutaj podobają. Te perfumy to jest taka puchata kuleczka, połączenie waty cukrowej, takich niezidentyfikowanych cukierków waniliowych i puchatego, mięciutkiego szaliczka z alpaki w kolorze białym albo bladoróżowym. Czasami też mam wrażenie, że te perfumy pachną jak takie gorące, rozmiękłe płatki kukurydziane z mlekiem. Nie wiem, skąd to skojarzenie. Zapach jest generalnie bardzo słodki i gra na jednym bardzo wysokim poziomie słodkości, ale jednocześnie nie wpada w nuty pudrowe czy kosmetyczne.
A w każdym razie na mnie nie wpada w takie tony. Zapach jest dość suchy, ale jednocześnie taki miękki, jak wnętrze bardzo twardego cukierka, które jest takie delikatnie lejące się i bardzo mocno waniliowo-budyniowe. Zapach sam w sobie jest bardzo ciepły, sympatyczny i przytulny. Uważam, że będzie świetnym zapachem do szalika na zimę. Może też sprawdzić się dobrze w zimną wiosnę. Nie polecam tych perfum do pracy, ponieważ ta ilość słodkiej, mdlącej wanilii może mocno przytłoczyć i wywoływać migreny u współpracowników. Według mnie te perfumy są pięknie zmieszane, bardzo sympatyczne, ale nie są kompletnie odkrywcze i ja myślę, że nie o to chodzi w tych perfumach. Wydaje mi się, że to są perfumy, które mają wywoływać uśmiech, komfort, które mają się nosić jako taki umilacz czasu i nie pretendują do bycia najbardziej odkrywczymi perfumami waniliowymi. Te perfumy mam wrażenie, że przechylają się bardziej w stronę kobiet i kobietom szczególnie te perfumy polecam. Trwałość jest bardzo dobra, cały dzień spokojnie. Myślę, że na niektórych osobach ta trwałość będzie jeszcze większa. Z tych dwóch propozycji ja wybrałabym raczej Satine, chociaż nie wiem, czy po noszeniu przez dłuższy czas nie wywoływałyby we mnie takiego odczucia zmęczenia i znużenia tą jednostajną słodką wanilią, ale aplikowane od czasu do czasu myślę, że byłyby fajnym umilaczem czasu. Podobnym do Kenzo Flower, czyli mojego ulubionego umilacza jesiennego. To już wszystko na dzisiaj. Jestem ciekawa i dajcie mi znać na dole w komentarzu, która z tych wanilii Lalique bardziej do Was przemawia i dlaczego. Dajcie mi też znać, czy podobają się Wam inne zapachy od Lalique. Ja już zamówiłam próbkę kolejnego zapachu, który jest bardzo popularny i który już od dawna chciałam lepiej przetestować, więc być może wkrótce pojawi się na kanale jakaś recenzja tego zapachu. Na razie się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną. Widzimy się w kolejnych pięknie pachnących odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!